Hej, hej moi drodzy, z tej strony Natalia lub jak to woli Absurdalna i witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu. I tak jak widać po tytule, pogadamy sobie dzisiaj o końcu bycia nastolatką. To jest dziwne, <laughs> ale za tydzień będę już miała dwadzieścia lat. Nagrywam to we wtorek. Widzicie to w sobotę. Ja mam urodziny w niedzielę, dziewiętnastego maja i to jest dziwne. To jest naprawdę dziwne i mam w, wiąz- w związku z tym, że kończę faktycznie bycie nastolatką tak na papierze, no bo oczywiście to tylko liczba, tego dnia nic się nie zmieni, to nie ma znaczenia, to kwestia mindsetu, ale jednak ja mam dużo przemyśleń związanych z tym wszystkim, bo ja też jestem taką osobą, która kiedyś trochę to zależy jeszcze na których etapach, ale miałam takie momenty, że chowałam to albo po prostu nie chciałam o tym mówić, że jakby tak samo Nowy Rok coś dla mnie znaczy i urodziny coś dla mnie znaczą, takie symboliczne rzeczy i to nawet nie chodzi o to, że same w sobie mają, mają jakieś znaczenie, ale ja po prostu lubię, żeby miały jakieś znaczenie. Dlatego, jak możecie się domyślać, zmiana tej liczby na początku tym bardziej jest dla mnie czymś wyjątkowym, zwłaszcza że to jest dość ciekawe, jak moje podejście do tych dwudziestych urodzin się zmieniało. I jakby troszkę z przerażenia ewoluowało to w raczej ekscytację tym, że właśnie będę miała tą dwójkę z przodu i zaczynam lata dwudzieste, z którymi po części już się od jakiegoś czasu identyfikuję, ale to za chwilę. Standardowo pytanie, jaki tam, jak tam moje życie, update życiowy, jeszcze zanim do odcinka przejdziemy. Słuchajcie, mam teraz tydzień urodzinowy i ja bardzo chciałam, żeby ten tydzień był wyjątkowy. Wczorajszy dzień był super i totalnie niespodziewanie poszłam na kawę z ludźmi, z którymi na zajęciach zamieniłam może w życiu dwa zdania, jakby tak, bo generalnie ja w tym semestrze na jednym z moich kierunków jestem w różnych grupach <laughs> zajęciowych i po prostu jestem z ludźmi, z którymi po prostu nigdy więcej, nigdy wcześniej nie miałam jakichś większych kontaktów i w ogóle. I poszłyśmy, bo nam zajęcia wcześniej skończyli, bo um, jedna z prowadzących musiała jechać do weterynarza, więc tak, i poszliśmy na kawę. I to było mega randomowe i pewnie z tymi ludźmi ogólnie nie będę miała kontaktu i tak dalej, jakiegoś większego, ale to było bardzo przyjemne i nie wiem, zwłaszcza, że teraz tak może trochę e, foreshadowingując ten odcinek, trochę jest takie przekonanie, że najwięcej właśnie ludzi poznaje się jakby wiecie, na etapie szkolnym i tak dalej, czym jest się starszym, tym częściej, tym częściej, tym trudniej jest nawiązywać znajomości i miałam takie fajnie jest pogadać z jakimiś innymi ludźmi, a nie z takimi stałymi w moim życiu, wiecie o co chodzi. Czasem taka spontaniczna interakcja jest fajna i to było fajne i generalnie ten cały tydzień mam bardzo fajnie rozplanowany. Um, zwłaszcza czwartek, sobotę i niedzielę.
I bardzo się cieszę, bo speł- spędzę urodziny w cudownym towarzystwie i się bardzo z tego cieszę, bo nie zawsze urodziny były dla mnie super czasem, ale stricte o urodzinach, żeby już się tutaj nie powtarzać i tak dalej, to odsyłam was do mojego odcinka z zeszłego roku o urodzinach. Co prawda on jest nagrany jeszcze jakby, wiecie, bez, um, bez obrazu, ale możecie go sobie posłuchać czy na Spotify'u, czy na YouTubie. Wydaje mi się, że też już jest jednym z tych, które zostały wstawione jako odcinki z archiwum, więc zapraszam. A już teraz przechodząc dalej, to generalnie w tym, tym update'cie życiowym chciałam wam tylko powiedzieć, że super się bawię i mam nadzieję, że u was też jest wszystko dobrze i mam nadzieję, że jeżeli piszecie teraz jeszcze maturę, jakieś matury są przed wami, że te, które napisaliście, poszły wam cudownie i te, które są przed wami, też wam pójdą. Trzymam mega mocno za was kciuki, naprawdę. I do tego wszystkiego też chciałam powiedzieć, że nagrywam aktualnie mini vloga, czyli ostatni tydzień bycia nastolatką. Trochę dlatego, że mm, filmik z ostatniego dnia bycia nastolatki Emmy Chamberlain widziałam jakieś miliard razy i sobie tak o tym pomyślałam, że może byłoby fajnie mieć taką po prostu pamiątkę, zwłaszcza że mam fajne plany na ten tydzień. Czy ja to wstawię? Nie wiem, więc może trochę bez sensu o tym mówię, bo możliwe, że tego nie wstawię. Pytanie, czy moi znajomi chcą tam być, bo jeżeli nikt tam nie będzie chciał być, to pewnie tego wam nie wstawię, bo wolę ich nagrać i mieć to dla siebie, niż ich nie nagrywać i wstawiać to. Ale zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Przechodząc do drugiego pytania, czemu teraz? No logicznie, mam zaraz urodziny, więc tutaj się po prostu rozwodzić nie będę. Więc na początek chciałabym trochę pogadać o, o byciu nastolatką, a potem przejdziemy do tych lat dwudziestych, bo to jednak to są takie okresy jednak życia, które są w jakiś sposób ustabilizowane w kulturze i mają konkretne skojarzenia, konkretne jakby... To są jakby konkretne wyobrażenie się ma o tych latach, bo jak ja myślę o latach trzydziestych, czterdziestych mm, naszego życia, oczywiście nie mówię o latach tysiąc dziewięćset, wiecie o co chodzi, dobra, wiecie o co chodzi, e, <laughs> no to w każdym razie to, to jest bardziej takie rozmyte, a tutaj jednak są takie jasne jakieś jakby etapy, które po prostu dziewięćdziesiąt procent ludzi przechodzi, czyli chociażby to, że bycie nastolatką, po pierwsze nastolatkiem i tak dalej, e, po pierwsze mamy to wspólne doświadczenie szkoły i, i to nie dla wszystkich jest super i też nie dla wszystkich te kolejne etapy i te kolejne zmiany środowiska są super, ale jednak jest taki obraz, że no po pierwsze bycie w high school i tak dalej powinno się wiązać z konkretnymi doświadczeniami i tak dalej. No i generalnie nawet na te lata, które jakby później nie są aż tak bardzo pookreślane, jak właśnie, no już po dwudziestce wydaje mi się, że to się, znaczy po skończeniu dwudziestu tam dziewięciu lat, to to się coraz bardziej rozmywa, trzydzieści, trzydzieści parę i tak dalej, czterdzieści, to się rozmywają te takie oczekiwania względem tego wieku.
Ale wydaje mi się, że tutaj są właśnie takie bardzo sprecyzowane, że powinno się mieć jakieś tam właśnie high school doświadczenia, takie wiecie, takie typowe typu jakieś imprezy, typu pierwszy tam albo nawet już nie pierwszy związek, jeden, drugi, trzeci i tak dalej. I są po prostu takie jakieś, wiecie, konkretne bardzo reguły gry i też, no to chyba wszyscy już wiemy, że rzeczywistość, a to, co widzimy na przykład w filmach, się nie zawsze zgadza i ludzie sobie po prostu nabudowują te oczekiwania. Ja też byłam jedną z tych osób, która myślała, tak, liceum będzie najlepszy czas w moim życiu. I bardzo się cieszę, że teraz coraz bardziej się o tym mówi, że nie. I ludzie, którzy pikowali w high school, jakby, sorry, wczoraj oglądałam dosłownie video essay o takim tytule i, um, i teraz będę miała to bardzo w głowie. W każdym razie co do tego, że właśnie liceum jest dla kogoś najlepszym czasem, to to jednak jest trochę przykre. Ja bym teraz, jak o tym myślę, to nie chciałabym teraz tak jakby mieć, no bo to by oznaczało, że już najlepsze lata mojego życia są za mną, a to jest chyba słaba perspektywa generalnie. Ale kiedyś miałam takie spojrzenie, że właśnie te, ten czas liceum musi być najlepszy, musi być super. Wtedy muszę robić wszystko i te wszystkie rzeczy podhaczać, a potem przyszło co do czego i tyle rzeczy się zdarzyło, które nie były według tego scenariusza, jaki, jaki, jaki mamy po prostu w głowie przez właśnie filmy, książki, wszystko, wszystkie media, wszystko to, co nam mówi otoczenie um, i popkultura i w ogóle. I też jest okej. I właśnie to bycie nastolatkiem jest, mam wrażenie, ustabilizowane jako po pierwsze właśnie czas odkrywania siebie i okej, to jest, myślę, że prawda, myślę, że dla wszystkich to jest prawda, no bo jednak to jest czas zmian, to jest czas po prostu tego, jak jakby jesteśmy w różnych otoczeniach, trochę siebie zmieniamy, też pewnie po części dopasowujemy właśnie pod te towarzystwa, nawet jak ktoś ma mm, dość taką konkretną tożsamość i postawi, potrafi, pod, potrafi stawiać granice, to jednak jakoś się dopasowuje do tej sytuacji. Myślę, że każdy, bo to jest taki trochę czas próbowania jakby i w ogóle zastanawiania się, co się dzieje wokół ciebie. I to są takie rzeczy, które przez które każdy przechodzi i trochę nas to wszystko kształtuje. Ale to jest jednak taki czas trochę zagubienia i no czas, kiedy trochę mamy też narzucone, co robimy, bo no tak, każdy chodzi do szkoły albo no po prostu ma jakąś tam formę edukacji, czy tam domowa, czy niedomowa, to nie ma znaczenia, po prostu wiecie, mamy odgórne założenie, co mamy robić i to ma być najlepszy czas w naszym życiu. Ja właśnie bardzo się cieszę, że teraz mam tą taką wolność i okej, to jest trochę dziwne, bo jakby ja kończę dwadzieścia lat, bo będąc w połowie pierwszego kierunku studiów. Nawet w ponad połowie. Bardzo mnie to niepokoi, że już jestem tak blisko w ogóle zakończenia tego pierwszego kierunku. Ale generalnie wiecie, o co chodzi. Większość ludzi kończy dwadzieścia lat, idąc właśnie na studia na pierwszym roku, czy tam jak jest w technikum, to w ogóle mm, jeszcze będąc w szkole.
I więc jeszcze to bycie nastolatkiem faktycznie trwa do tych dwudziestych urodzin plus minus. Ja mam wrażenie, że moje bycie nastolatkiem skończyłam faktycznie kończąc osiemnaście lat, więc um, mimo że osiemnaście lat też było taką iconic liczbą i tak dalej, to mam wrażenie, że właśnie gdzieś pomiędzy tym osiemnastymi a dziewiętnastymi urodzinami stałam się tak dorosła. W sensie wiadomo, nie jestem, nie czuję się jeszcze dorosła, dorosła. Um, I tak jakbyście mnie zapytali, na ile lat się czuję, to bym wam tak powiedziała, że może siedemnaście, może osiemnaście. W każdym razie trochę mam wrażenie, że u mnie to się trochę szybciej zadziało przez to, że po prostu poszłam rok wcześniej do szkoły, więc to jest trochę wszystko przesunięte, ale jednak teraz się zaczyna taki nowy etap i jakby tak jak mówię, dla mnie to bycie nastolatką było owiane tym takim, tymi takimi typowymi zdarzeniami, które powinny się dziać według amerykańskich filmów, wiecie, o co chodzi. I tym to dla mnie było, a dla mnie teraz bycie nastolatką, jakbym miała jakoś opisać, w ogóle ciężko jest podsumować dziesięć lat swojego życia i to jeszcze dziesięć takich lat swojego życia. Wydaje mi się, że każda kolejna dekada będzie łatwiejsza do podsumowania, a ta jest po prostu najtrudniejsza, bo to jest czas tak bardzo dynamicznych zmian. Ja po prostu miałam, myślę, że osiem osobowości <laughs> przez te ostatnie dziesięć lat i to jest ciężkie, żeby to jakoś określić, ale właśnie myślę, że po prostu bycie nastolatką to zmiany. To po prostu zmiany. Wydaje mi się, że a propos bycia właśnie in your twenties, to była taka narracja, że to jest czas, kiedy powinniście właśnie korzystać z życia, życie jest takie fajne, bo można robić dużo rzeczy, które no można jako dorośli, a, ale życie jeszcze nie jest aż tak bardzo na poważnie, jak będzie za kilka lat. I to też jest czas, kiedy powinniście się rozwijać, korzystać z tego, że jesteście młodzi, w pełni sprawni i w ogóle rozwijać swoje wszystkie pasje, zainteresowania, robić milion rzeczy, pnąć się po, powoli w ogóle po szczeblach kariery, być girl boss i w ogóle. Ale też jest to takie, że możecie odetchnąć i pamiętać o tym, że to też jest czas chaosu. I bardzo mi się to podoba, bo ja w ogóle, ja w ogóle jak e, widziałam dużo takich no, TikToków czy czegokolwiek, filmików na YouTubie, whatever, um, takiej narracji w social mediach ogólnie, że lata dwudzieste to jest czas chaosu, to ja miałam takie: nie, ja mam wszystko uporządkowane, ja wszystko wiem. Dosłownie jak jest ta piosenka Taylor Swift, e, Nothing New, że e, when you know everything at eighteen but nothing at twenty-two. Naprawdę nie sądziłam, że kiedyś będę tak uważać, bo ja dosłownie mając osiemnaście lat wydawało mi się, że już wszystko, jakby ja już wiem, jak moje życie będzie wyglądało. Przynajmniej przez kilka następnych lat i mam to jakoś tak ułożone, mam jakiś plan, mam jakiś konkretny cel i jakby wiem, na czym chcę się skupić. I mam wrażenie, że od tych osiemnastych urodzin z każdym miesiącem coraz bardziej wszystko się wywraca. Od dziewiętnastych urodzin to już w ogóle. I ja trochę nie wiem do końca, co ja chcę zrobić z tym życiem. Ale też odczuwam takie przyzwolenie, że to jest okej, że ja nie muszę wiedzieć. I to może jest nawet fajne, bo to otwiera nowe możliwości.
I właśnie ten taki chaos lat dwudziestych może jest jednak jakąś prawdą, a nie mitem. I też to, że lata dwudzieste z jednej strony jesteście otoczeni ludźmi, jeżeli chodzicie na studia, pracujecie, cokolwiek, to jakby, jakby jesteście trochę wokół ludzi, ale to jest czas samotności, to też trochę czuję, bo ja na przykład aktualnie naprawdę jakby uważam, że mam najlepsze relacje z ludźmi, jakie miałam w całym swoim życiu i jestem tak cholernie wdzięczna za tych ludzi, których mam tutaj blisko siebie i okej, jakby też przeżywam na przykład to, że z jakimiś tam ludźmi nie mam kontaktu, albo nie mam, albo nie mam aż tak dobrego kontaktu, jakbym chciała, ale naprawdę jest, kurde, jest super. Um, to mimo wszystko bywam taka samotna, mam takie poczucie samotności w tym, w tym, że jakby ja w sumie nikt do końca nie wie, jak się czuję i nikt jakby nie podejmie za mnie tych, nie podejmie za mnie tych decyzji, które ja muszę podjąć i to jest takie, taka samotność w, tym, w tych wyborach, o czym więcej w ogóle mówiłam w odcinku o samotności, więc już, już rozgadywać na ten temat nie będę, ale właśnie to jest taki czas trochę dziwny, bo z jednej strony jesteście otoczeni ludźmi, macie tyle możliwości, z drugiej strony możecie czuć się zagubieni, możecie czuć się samotni i podoba mi się to, że właśnie ja wiem, że ja często narzekam na to, że jesteśmy pokoleniem skrajności i robimy rzeczy albo w jedną stronę, albo w drugą i w sumie ciężko się na cokolwiek, wiecie o co chodzi, jak się coś definiuje, czy, no czy w ogóle jak się o czymś mówi, to są te dwa końce spektrum i ciężko jakoś to tak wszystko składnie, ładnie opowiedzieć. Ja mam z tym często problem, przez to, że mówię coś w jakąś jedną stronę, po czym do głowy mi wpada, hej, ale to też jest w sumie w drugą stronę całkiem. Ale wydaje mi się, że to jest tutaj fajne, że po prostu cokolwiek, jakby jakkolwiek się nie czujecie, na jakimkolwiek etapie nie czujecie, że jesteście, to to jest okej. To to jest okej, to jest właśnie ten czas, żeby wszystko się zaczęło rozjeżdżać, bo tak jak mówię, do tego momentu, do, do momentu, kiedy byliśmy wszyscy w szkole i tak dalej, te etapy były podobne. A teraz niektórzy dosłownie mają dzieci. Widzę na TikToku młodsze osoby niż ja, które mają dzieci, a ja nigdy w życiu jeszcze nie miałam chłopaka, o czym możecie też <laughs> posłuchać w odcinku podcastu, o tym właśnie chyba tytule nawet. Um, I to jest jakiś dla mnie po prostu kosmos, jak bardzo, jak bardzo to są lata chaosu i jak bardzo różni w tym czasie jesteśmy. I w ogóle jeszcze na chwilę się wtrącając, jeżeli wam się mnie dzisiaj przyjemnie słucha, to będę mega wdzięczna za ocenkę podcastu, za łapeczkę w górę, za subskrypcję. Może to taki mój prezent urodzinowy, jeżeli to zrobicie, zwłaszcza z tą ocenką na Spotify, serio, mega mi to pomoże. No ale generalnie będę wdzięczna za jakikolwiek też odzew. Zapraszam na Instagrama, na wszystkie moje socjale, wszystko jest w opisie. A wracając do tematu, to jest właśnie czas takiego chaosu i, i myślę, że właśnie tak jak czas lat nastoletnich bym zdefiniowała słowem zmiany, tak lata dwudzieste zdefiniowała słowem chaos. I to jest w sumie ciekawe, jak jakby postrzegamy te wszystkie okresy czasu i jakby jak postrzegamy, że jakiś jest lepszy niż, jakby niż kolejne, bo w ogóle ja na przykład kiedyś się bardzo bałam tego. Bardzo się bałam tego właśnie momentu, kiedy będę miała dwadzieścia parę lat. Po czym nie wiem, kiedy to do końca się stało, jakoś chyba pod koniec liceum, na TikToku, pandemia i tak dalej. Wiecie, trafiłam na ileś tam takich TikToków i potem jakby częściej coraz widziałam tą narrację, że lata dwudzieste są właśnie takie fun, że to jest czas tego chaosu, że widziałam tą narrację dotyczącą szkoły, która przenosi się na studia, ale w trochę w takiej jakby luźniejszej formie i miałam takie, kurde, może to też będzie fajne, więc teraz sobie ładnie w głowie mm, ustawiłam lata dwudzieste, ale teraz się boję lat trzydziestych, boję się tego, kiedy będę miała tą trójkę z przodu. Ja wiem, że te dziesięć lat teraz to wydaje się być może dużo, ale ja wiem, jak szybko ten czas potrafi lecieć. I ja wiem, jak ostatnie dwa lata szybko mi zleciały i czym będę starsza, tym ten czas będzie szybciej leciał. Więc też ciężko o tym nie myśleć, zwłaszcza że jestem osobą, która lubi o tym myśleć. Bo w ogóle ja wiem, że dla pewnie dużej części z was ja po prostu jestem takim overanalyzing po prostu osobą i która w ogóle martwi się o jakieś niepotrzebne rzeczy i sama sobie dokłada problemów i sama sobie w ogóle dokłada jakiegoś myślenia o rzeczach, ale ja lubię takie, takie rzeczy tak jakby rozkminiać, lubię to wszystko porządkować i lubię też a, robić takie różne właśnie poniekąd rytualne rzeczy związane z tymi urodzinami, bo chociażby to, że ja co roku piszę list do starszej siebie o rok i w tym roku, słuchajcie, będę pisała dwa listy, bo będę pisała list do mnie za rok i będę pisała list do mnie za dziesięć lat. I się zbieram bardzo do tego, bo w ogóle jakby no jest kilka takich rzeczy, które chciałam zrobić w tym tygodniu, to jest jedna z nich. I miałam to może, miałam to zapisane, że zrobię to dzisiaj, ale coś czuję, że nie zrobię tego dzisiaj. Bardzo nie czuję się na siłach, żeby to napisać, ale bardzo chcę, bo ja jestem bardzo ciekawa. Zawsze jakby czytam potem, na przykład teraz jak będę miała dwudziestą urodziny, to sobie usiądę i przeczytam list od dziewiętnastoletniej mnie. Nie mam pojęcia, co tam napisałam. Nie mam zielonego pojęcia, co tam napisałam. Już chyba bardziej pamiętam, co napisałam dwa lata temu. Więc to będzie, to będzie ciekawe czytanie tego. I kurczę, lubię z jednej strony to wszystko analizować, z drugiej strony też e, nie chcę, zwłaszcza w, jakby ostatnio miałam takie, że nie chcę sobie nakładać znowu kolejnych jakichś tam planów, ram i czegoś, jakiegoś takiego deadline'u, że do X wieku muszę zrobić to, tamto i siamto, bo zrobiłam coś takiego w zeszłym roku. Bardzo mało z tej mojej listy rzeczy się sprawdziło końcowo. Zrobiłam dużo innych rzeczy, dużo innych w ogóle rzeczy, których się nie spodziewałam. E, I chyba powinnam sobie pozwolić na trochę większą wolność, powinnam temu chaosowi lat dwudziestych pozwolić po prostu być. I no nie zmienię mojej osobowości, nie zmienię tego, że lubię być jednak uporządkowana i tak dalej, ale trochę jednak więcej, mm, więcej tej przestrzeni sobie po prostu staram się dać. I to jest tak dziwne, że się kończy bycie nastolatką. Wiecie, co chodzi? Ja nadal mam taki mindset i to jest, znowu, to jest tylko liczba i kurczę, w tyl, na tyle sposobów czuję i nie czuję jednocześnie się dorosła, że to jest dziwne. Zwłaszcza, że jak kurczę mam jakieś takie przemyślenia, to to jest taka spirala, w którą jak się wejdzie, to można też ciężko wyjść, więc też do którego, do którego momentu warto. Bo teraz naprawdę mam jakieś egzystencjalne po prostu, wiecie, myśli w głowie, kiedy to nagrywam, kiedy tutaj do was mówię i czy to nie za dużo? Nie wiem. Czemu się robi ciemno? Halo, chmura. Proszę się odsłonić. Więc tak jak mówię, kolejne urodziny to trochę kolejny milestone, ale takie przemyślenia z ostatniego roku, które zebrałam, to to, że muszę faktycznie bardziej żyć chwilą. Ja lubię to w sobie, że jestem uporządkowana. Naprawdę lubię, lubię planować i tak dalej. Naprawdę to w sobie lubię. Ale muszę jednak pozwolić sobie trochę bardziej spontanicznie do wszystkiego podchodzić, bo też jakby właśnie jeżeli mam na coś ochotę, jeżeli chcę coś zrobić, to rób, żeby robić to teraz. Bo my nie wiemy tak szczerze, po prostu trochę, żeby to nie brzmiało tragicznie i pesymistycznie bardzo, ale my naprawdę nie wiemy, ile my mamy czasu na tej ziemi i nie chcę żałować, że czegoś nie zrobiłam. Dlatego zamiast planować i sobie nakładać to, że powinnam być teraz właśnie odpowiedzialna, czy jakaś i jakaś, to to jest chyba, to jest idealny w ogóle czas, te lata dwudzieste, żeby dać sobie tą wolność i po prostu taką, czasem pozwol-, po prostu pozwolić sobie na jakąś taką może dawkę głupoty. E, bo to jest jeszcze ten czas, no bo wiadomo, że z wiekiem coraz mniej rzeczy wypada i w ogóle, chociaż to też się trochę zmienia i trochę nasze postrzeganie tego wieku też się zmienia i poważność wieku też się zmienia, bo trochę chyba wszyscy sobie zdajemy sprawę, że at the end of the day wszyscy po prostu jesteśmy ludźmi. Nieważne ile mamy lat, jesteśmy wszyscy po prostu ludźmi, którzy popełniają błędy, którzy są czasem nieogarnięci, którzy różnią się doświadczeniami i wiek nie za wiele nawet mówi o człowieku. W sensie w ogóle wiek mało mówi o człowieku. O wiele więcej mówi o człowieku jego zainteresowania, jego przejścia, doświadczenia, wszystko to, czego po prostu, wszystko to, co zebrał w trakcie tego życia. Więc nie skupiajmy się na liczbie, skupiajmy się na tym, co robimy. I jeju, to jest, to jest coś, co chcę sobie wbić do głowy. Jednocześnie mam w głowie to, że zaraz będę miała dwójkę z przodu.
I mam ciarki. Ciężko kończyć bycie nastolatką. Więc tak, podsumowując, czas nastoletni nie dla wszystkich jest dobrym czasem. Dla większości z nas to w ogóle nie jest czas najlepszy w naszym życiu i to jest okej. To nawet bym powiedziała, że nawet nie tyle jest okej, to jest dobre, bo chyba chcemy mieć takie poczucie, że czeka nas coś lep- jeszcze lepszego, czeka nas naprawdę fajne życie i tyle fajnych momentów i tyle fajnych lat, tyle fajnych wspomnień i przeżyć przed nami, więc nie skupiajmy się na tym, że właśnie jakiś czas powinien być najlepszym, tylko starajmy się obecną chwilę zrobić tą najlepszą. I oczywiście warto sobie czasem powspominać i w ogóle lubię to robić, ale skupiajmy się na tym, co jest tu i teraz. I to chyba tyle. To chyba tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak jak mówię, zero skryptu, króciutki wyszedł, ale to może dobrze, bo możliwe, że dostaniecie jeszcze dodatkowy odcinek związany z tym, czyli ten mini vlog, który już może być długi, bo, bo jestem dopiero na drugim dniu nagrywania i już mam masę materiału. Eee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak mówię, zobaczymy, czy to opublikuję, ale chciałam jakąś taką pamiątkę i chciałam też właśnie gdzieś uwiecznić moje takie przemyślenia związane z tym, że nie będę już nastolatką. Przynajmniej nie na papierze, bo w głowie trochę będę i myślę, że w głowie w głowie ten taki mindset, zwłaszcza od siedemnastu lat w górę, zostaje, zostaje na długi czas taki, jaki jakby był. W sensie wiadomo, że się człowiek trochę zmienia, ale jakby w ogóle do jakiego absurdu doszliśmy w społeczeństwie, że ktokolwiek kończąc dwadzieścia lat się zastanawia, czy to już, czy to już starość. Wiecie, o co chodzi. To też może kwestia tego, że po prostu w social mediach widzimy jak, jakby coraz częściej osoby młode, gwiazdy, coraz częściej to są osoby bardzo młode, celebryci, wszystko i tak dalej. I czujemy gdzieś tam, że jest jakaś presja, żeby jakby wcześniej zrobić wiele rzeczy i tych ludzi młodych jest coraz więcej po prostu w przestrzeni publicznej proporcjonalnie, ale naprawdę czy macie dwadzieścia parę lat, czy trzydzieści parę lat, czy czterdzieści parę lat, to nie znaczy, że wasze życie się kończy. To, kiedy wasze życie się skończy, zatrzyma, będzie tylko gorsze, zależy naprawdę. Ja wiem, że to brzmi jakby tak banalnie i tak wiecie, słodko, cukierkowo, złote myśli z Tumblra, ale to, kiedy wasze życie się skończy, zależy dosłownie tylko od was. Wiecie, kiedy, kiedy będzie ten moment, że wszystko będzie tylko gorzej. Nie musi być w ogóle takiego momentu. I na tym się skupmy i o tym pamiętajmy, więc nieważne ile macie lat, ile lat kończycie i tak dalej, mam nadzieję, że nikt z was nie czuje jakiegoś kryzysu i nie czuje, że ta liczba, jakakolwiek by nie była, czy za mała, czy za duża według kogoś, że ta liczba na papierze cokolwiek znaczy, bo nic nie znaczy. I tak jak mówię, mam nadzieję, że cokolwiek się u was nie dzieje, to że czujecie się dobrze i że macie dobry humorek i że u was też świeci takie piękne słońce, bo ja dzięki pogodzie mam o wiele lepszy teraz mindset.
I tyle. Spełniajcie swoje marzenia. Pamiętajcie, żeby jak macie na coś ochotę, to w miarę oczywiście możliwości, bo zdaję sobie sprawę z ograniczenia. Też mam dość duże szczęście w życiu generalnie, ale wiecie, w miarę swoich możliwości, żeby realizować to, co się chce i skupiać się po prostu na tym, co jest ważne teraz dla was. Mam nadzieję, że wam się mnie dzisiaj miło słuchało. Jeżeli tak było, to będę mega, mega wdzięczna oczywiście za obserwacje, subskrypcje, łapki w górę, komentarze, wszystko, jakąkolwiek waszą aktywność, opinię waszą o tym, jakby jak wy w ogóle postrzegacie lata nastoletnie, a dwudzieste. I czy też, e, czy to też tylko ja miałam takie, taki strach, że już lata dwudzieste to już tak po, powoli, poważnie i to już tak, wiecie, dorośli i nawet trochę dwadzieścia kilka, dwadzieścia pięć, sześć to już tak trochę starość i potem to mi się zmieniło. Czy wy może w ogóle nie mieliście takiego spojrzenia na ten czas? Jestem mega ciekawa, więc koniecznie się tym podzielcie w komentarzach. Ostatnio mam kilka komentarzy pod różnymi odcinkami i nawet nie wiecie, jak się cieszę, że ktoś jakkolwiek reaguje na to, na to, co tutaj do was mówię, więc będę mega wdzięczna za takie komentarze. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę wam miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek tego słuchacie. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do usłyszenia już za tydzień. Za tydzień już faktycznie będę miała dwadzieścia lat.